Gajowym szpitaliku w jednym z kończyków przybywała kotka Migotka, taka oto śliczna juniorka. A Migotka skończyła już leczenie i za chwilę zobaczycie jej przenosiny. Migotka, przeprowadzamy się na chwileczkę, a potem będziemy szukać domku. Migotka będzie mogła pobiegać, podrapać, pospać sobie w cudownych koszyczkach, ale też wyjść na ogródek zabezpieczony, poleżeć w słoneczku, pobawić się z kolegami. Tak? Migotka! Kici, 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 kici. Migotka! Kici, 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 kici. Dzień dobry, Migotka. Przeprowadzka. Kici, kici, kici. Kici, kici, kici. No chodź. Zapoznanie ze współlokatorem z Kociolandii. Kici, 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 kici. No, kis, kis powitalny. Miau, miau, miau. Kici, kici. Chodź, Migotka. Chodź, idziemy na dwór. Chodź, Migotka. Zapraszamy, Migotka. Chodź, Rybka. Ci, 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 ci. Zwiedzamy, zwiedzamy Kociolandię z Migotką. Migotka, zobacz, tu na plakacie są wszystkie kociaki, które już znalazły domy. Kis, kis, kis. Kis, kis, kis. Kis, kis, kis. Kis, kis, kis. I my? Migotka bardzo polubiła Kociolandię. Migotka, cudownie jest. Po tak długim czasie w szpitaliku móc się wyturlać na słoneczku. Migotka. Tak. Kicinka. Teraz tylko cudowny domek i będziemy mieli happy end. Tak? Migotka czeka na Was. Przyjedźcie w sobotę lub niedzielę. Poznajcie tą cudowną koteczkę.